Generals, allies, friends, welcome in Poland. Drodzy Państwo, mamy do czynienia z sytuacją, w której można podsumować to, co działo się dzisiaj od samego początku dnia, tego tak bardzo ważnego dnia dla nas i dla naszej narodowej pamięci. To z całą pewnością i ten, ten toast to nie moment, aby mówić o szczegółach wielkiego zwycięstwa Polaków nad bolszewikami w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, ale to moment, żeby przytoczyć słowa wprawdzie z dziewiętnastego wieku i nie Polaka, słowa, które mówią, że na świecie istnieją dwie główne siły. To siła miecza i siła ducha, a na samym końcu zawsze siła miecza ulega sile ducha. I taką my jesteśmy narodową wspólnotą, która udowadniała to w kolejnych wiekach. I kontekst dzisiejszego wydarzenia, dzisiejszej daty, mówiący o tym, że to siła ducha przywiązania do wolności, suwerenności, niepodległości państwa polskiego, cały dziewiętnasty wiek, w którym o te wartości dbaliśmy, doprowadził do tego, że Polska niepodległość odzyskała. Ale mówi też o tym kontekst miejsca, w którym jesteśmy, w arkadach Kubickiego, które mają dwa wieki, a w czasie drugiej wojny światowej przetrwały. Zamek Królewski w Warszawie stoi i mimo tego, co wydarzyło się w czasie drugiej wojny światowej, wytrwały dzięki wartościom, które budują naszą narodową wspólnotę. Tym wartościom oczywiście trzeba pomagać siłą zbrojną, rozwijaniem sił zbrojnych i wspaniałymi sojusznikami i przyjaciółmi, których serdecznie witam i cieszę się, że są z nami. Mój toast, drodzy Państwo, który za moment wzniosę, niech będzie więc za Rzeczpospolitą Polską, za Polskę wolną, suwerenną i niepodległą, za polskiego żołnierza, który musi nosić w sobie hart ducha i przywiązanie do niepodległości, ale chcę wznieść także toast za całą wspólnotę państw wolnych, państw gotowych do obrony ważnych dla nas wartości i za naszych sojuszników. To ten moment, w którym możemy podziękować także naszym sojusznikom, że są dzisiaj tutaj z nami. Na ręce pana generała Kukuły, pana szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Chciałem też wznieść toast za wszystkich żołnierzy Wojska Polskiego i za wszystkich oficerów. Niech żyje wolna i niepodległa Polska, niech żyje świat wartości, które zawsze wygrają z mieczem zła. Niech żyje Polska.
Niech żyje.